Premier Mateusz Morawiecki odwiedził Kętrzyn. Kampania wyborcza na ostatniej prostej. Wiceminister zdrowia o epidemii koronawirusa. Paulina Łoszewska, zapraszam na kolejne wydanie wiadomości Telewizji KTK. Premier Mateusz Morawiecki odwiedził Kętrzyn. Podczas sobotniego spotkania z lokalnymi samorządowcami premier wręczył promesy na dofinansowanie z Funduszu Inwestycji Lokalnych. Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych to środki przeznaczone na dotacje dla gmin, powiatów i miast o wartości około 6 miliardów złotych. Środki przekazane przez rząd pochodzą z budżetu centralnego. Środki funduszu będzie można wykorzystać m.in. na remonty szkół i przedszkoli, inwestycje w wodociągi i kanalizację, budowę żłobków, budowę infrastruktury drogowej, a także inne niezbędne lokalnie działania. Powiat kętrzyński otrzymał promesę w wysokości 5 milionów złotych, natomiast miasto Kętrzyn w wysokości 2 milionów 300 tysięcy złotych. Wsparcie finansowe podczas wizyty premiera Morawieckiego w Kętrzynie odebrali również przedstawiciele Giżycka, Korsz, Reszla oraz gminy Kętrzyn, Barciany, Srokowo i Wydminy.
Wyzwanie gospodarcze wiąże się z inwestowaniem i stąd moja dzisiejsza tutaj wizyta w Kętrzynie, pięknym mieście, które nazwę wzięło od Wojciecha Kętrzyńskiego, który urodził się chyba jako Winkler, urodził się jakby i swoją tożsamość nabył właściwie wraz z poznawaniem Polski, tak można powiedzieć. To piękna historia nazwy miasta. A zmiany gospodarcze, które wy możecie u siebie przeprowadzić, wiążą się właśnie z inwestowaniem. Inwestowanie małe, średnie, większe projekty to jest cały nasz plan na kolejne kwartały, kolejne lata. Razem z panem prezydentem Andrzejem Dudą przygotowaliśmy szeroko zakrojony plan inwestycyjny dla każdej gminy, każdej z 2477 gmin i każdego z 380 powiatów. Bez wyjątku. Według sprawiedliwego algorytmu i oczywiście związanego z inwestycjami, często tam, gdzie już się one toczą. I mówiłem też o tych deficytach społecznych, które są tak wyraźne w analizach również specjalistów z Polskiej Akademii Nauk. Tutaj sądzę, że dla Kętrzyna było to szczególnie ważne, bo wysoki poziom bezrobocia, który trapił miasto przez 30 lat, przez 25 lat co najmniej, był zmorą, z którą zwolna dopiero się rozstajemy. A teraz ten strach, który zajrzał w wyniku epidemii, też cieszę się, że udało się szybko uśmierzyć, że nie ma takich zagrożeń, jak jeszcze 3 miesiące temu ekonomiści prognozowali. Szybki przyrost bezrobocia w Polsce i gwałtowne załamanie gospodarcze. To, co ja widzę dzisiaj W tej gospodarczej układance, którą analizują różne instytucje międzynarodowe i nasze polskie, to szybkie odbicie, szybkie wyjście do wzrostu gospodarczego takiego, jaki potrzebujemy. Cieszę się, że ramię w ramię, ręka w rękę rząd i samorządy będzie inwestował w lokalne przedsięwzięcia, lokalne projekty. Moja serdeczna prośba, angażujcie przy tym lokalnych przedsiębiorców. Oni tego potrzebują, oni również potrzebują z tych pieniędzy skorzystać. To będzie dla nich wsparcie i wtedy to koło zamachowe gospodarki lokalnej również będzie się kręciło szybciej i we właściwym kierunku.
Również w sobotę przed kętrzyńskim ratuszem odbyło się spotkanie sympatyków kandydata na prezydenta Rafała Trzaskowskiego. Uczestniczyli w nim m.in. posłanka Katarzyna Piekarska oraz radni sejmiku województwa Jolanta Piotrowska i Zbigniew Homza.
Wybieramy prezydenta takiego, który będzie prezydentem wszystkich Polek i Polaków. I marzy mi się właśnie ta prezydentura, prezydentura Rafała Trzaskowskiego, ponieważ jestem przekonana, że każdy Polak będzie mógł powiedzieć, że jest to jego prezydent, nawet ten i ta, którzy na niego nie głosowali, bo po prostu jest to kandydat, który umie różnić się pięknie.
Rafał Trzaskowski to jest samorządowiec, to jest osoba, która wie, z jakimi problemami dzisiaj spotykają się ludzie na dole, w samorządach. Wie, jak bardzo trudno jest dzisiaj spiąć budżety.
Rozmawiamy z każdym, bo tak jak powiedziałam, my umiemy różnić się pięknie. Będziemy odpowiadać na wszystkie pytania, na pytania dotyczące programu, na pytania także, jaka będzie ta prezydentura, bo to jest moim zdaniem bardzo ważne. Bardzo ucieszyłam się, kiedy pan Rafał Trzaskowski zaproponował i zadeklarował, że u niego w kancelarii będą pracowały osoby, które nie są związane partyjnie, że będzie to po prostu kancelaria, która będzie otwarta na ludzi z różnymi poglądami.
Trudna sytuacja w samorządach wymaga wsparcia i Rafał Trzaskowski jako samorządowiec, jako człowiek dobrze przygotowany i rozumiejący te sprawy, bardzo mocno to czuje i jest z nami. Jest wszędzie, jak Państwo zauważyliście, spotyka się z samorządowcami, spotyka się z ludźmi, którzy tu na dole tworzą wspólnotę i którzy chcą na co dzień ze sobą rozmawiać, do siebie uśmiechać się, nie kłócić Nie tworzyć podziałów nawet w obrębie jednej rodziny, tylko współpracować ze sobą, rozmawiać i być dla siebie życzliwym.
Rada Nadzorcza Spółdzielni Mieszkaniowej Pionier, której kadencja skończyła się na początku czerwca, czyli w czasie epidemii, może ponownie działać i podejmować uchwały. Kadencja Rady Nadzorczej została przedłużona na mocy przyjętych przez Sejm zmian w specustawie o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID-19 oraz innych chorób zakaźnych. Według przepisów, które weszły w życie 24 czerwca, kadencja Rady Nadzorczej lub zarządu spółdzielni kończąca się w okresie obowiązywania stanu zagrożenia epidemicznego albo stanu epidemii ulega przedłużeniu do dnia zwołania pierwszego walnego zgromadzenia spółdzielni. Kętrzyński szpital odwiedził Waldemar Kraska. Wiceminister zdrowia pod koniec czerwca wizytował powiatowe lecznice w kilku miastach naszego regionu i zapoznał się on z problemami lokalnej służby zdrowia. Wykorzystaliśmy pobyt wiceministra w Kętrzynie do zadania kilku pytań o panującą pandemię oraz o to, jak z jego perspektywy i pierwszej linii frontu wyglądała walka z koronawirusem.
Teoria spiskowa czy realne zagrożenie? Pandemia jest, czy to tylko nadmuchiwany balon medialny, by wzbudzić strach i możliwość manipulowania ludźmi? Praktycznie od marca trwały gorące spekulacje na ten temat. Przy okazji odwiedzin wiceministra zdrowia Waldemara Kraski w kętrzyńskim szpitalu była okazja, by o to zapytać, bowiem to on od samego początku pojawienia się koronawirusa właśnie tym się zajmował.
Kiedy pojawił się ten wirus w Chinach, kiedy to było daleko od nas, prawda? Więc myślę, że ani my, ani Europa nie sądziła, że nawet jeżeli on przyjdzie, będzie to taka skala zachorowań i taka skala także zgonów pacjentów. Ja uważam, że my przygotowaliśmy się dość dobrze, ponieważ porównując kraje, szczególnie Europy Zachodniej, wiele restrykcji tych podstawowych, które niestety bardzo obciążały polski budżet, polską gospodarkę, ale także myślę i obywateli, bo przebywanie w może nie w odosobieniu, ale w zamknięciu, niewychodzenie z domów, no jest pewnym utrudnieniem, ale to spowodowało, że nie było takiego szczytu zachorowań jak w krajach Europy Zachodniej. Udało nam się tą epidemię wypłaszczyć, ale niestety jest to konsekwencja, że niestety ona trwa dłużej.
We Włoszech potwierdzono dotąd ponad 239 tysięcy przypadków koronawirusa. Od początku epidemii zmarło tam ponad 34 tysiące osób. W Polsce COVID-19 stwierdzono u ponad 33 tysięcy osób, spośród których 1412 osób zmarło. Porównując oba kraje, liczby mówią same za siebie. Jakie decyzje były podejmowane w ministerstwie, by złagodzić w naszym kraju skutki pandemii?
Pierwszy przypadek 4 marca 2 lub 3 dni podjęliśmy decyzję o powołaniu tak zwanych szpitali jednoimiennych, czyli szpitali, które były przeznaczone tylko i wyłącznie dla pacjentów z koronawirusem, ponieważ w tych dniach w krajach Europy Zachodniej nie zachorowało 1000 osób, ale 1000 osób umierało. Więc musieliśmy być przygotowani też na taką falę. Cieszy mnie to, że te łóżka nie zostały wykorzystane. W takim dużym szczycie było to 2700 łóżek zajętych w kraju.
Jak w tej chwili wygląda sytuacja w Polsce i jak wyglądają przygotowania do jesieni, kiedy to według wielu epidemiologów ma nastąpić druga fala zachorowań?
Chcemy dostarczyć na SOR-y, na izby przyjęć do lekarzy rodzinnych materiał, czyli testy do badania i w kierunku grypy, i w kierunku koronawirusa, żeby w tym pierwszym etapie, na tej pierwszej linii, jak to określam, frontu, można było tego pacjenta zróżnicować, czy on jest chory na grypę, czy jest chory na koronawirusa. Taki pilotaż chcemy wprowadzić już w wakacje, żeby jeżeli nadejdą miesiące jesienne, być do tego przygotowanym.
W Starostwie Powiatowym odbyła się konferencja, podczas której oficjalnie przedstawieni zostali dwaj wybitni specjaliści z zakresu chirurgii i transplantologii. Profesor Andrzej Chmura i profesor Artur Kwiatkowski od 1 marca pracują w kętrzyńskim szpitalu. Kierują oni oddziałem chirurgii ogólnej. Lekarze z Kętrzynem zamierzają związać się jednak na dłużej i jak podkreślają, zależy im na zmianie dotychczasowej, często niestety negatywnej, opinii o kętrzyńskiej chirurgii.
To nie jest przyjazd na chwilę, to nie jest przyjazd na wakacje na Mazury, tylko jest to przyjazd przemyślany. I zasadnicze pytanie, które się ciśnie na usta, to dlaczego znaleźliśmy się w Kętrzynie, a nie w innych ośrodkach. Nie wiem, czy prawdą jest, że dwóch profesorów w jednym oddziale powiatowym że jest to jedyne miejsce, natomiast z mojego punktu widzenia jest to być może jedyne miejsce w Polsce, gdzie po drugiej stronie mamy jeden zespół. Także mamy władze regionu, władze powiatu, miasta, dyrekcja szpitala tworzy jeden zespół. W mojej ocenie jest to rzadkość, a nie wiem, czy to nie jest jedyna taki zespół, taka drużyna, z którą mamy przyjemność od tych kilku miesięcy współpracować.
My jesteśmy chirurgami transplantologami i prowadziliśmy do roku 2015 najaktywniejszy w Polsce ośrodek transplantacyjny. Był też on liderem przeszczepiania nerek od dawców żywych. Robiliśmy 40% tego typu przeszczepień w Polsce. No i tak się złożyło, że nie możemy realizować naszych planów transplantologicznych w tym miejscu, gdzie pracowaliśmy. Podobnie jak zresztą innych i nie udało się założyć, co było w naszych planach pierwotnych, ośrodka transplantacyjnego w Polsce, który był bardzo aktywny.
No i wybraliśmy szpital kętrzyński, który ma piękną kartę w historii zapisaną.
Dzisiaj bardzo popularna jest walka. Walczą wszyscy z koronawirusem, walczą z bezrobociem, walczą z kryzysem. I chcę powiedzieć, że my również wpisujemy się w taką walkę, walkę o szpital powiatowy w Kętrzynie, ale w kontekście walki o bezpieczeństwo zdrowotne, o życie naszych mieszkańców, powiatu kętrzyńskiego, ale również mieszkańców tych wszystkich pacjentów, którzy korzystają z naszych usług. Panowie profesorowie, specjaliści są gwarantem, że to bezpieczeństwo wchodzi na niespotykany do tej pory poziom, jest znacznie wyższe.
Pracujemy już marzec, kwiecień, maj, czwarty miesiąc i mogę powiedzieć, że nie tylko my, pracownicy szpitala, jesteśmy niezwykle zadowoleni z faktu, że panowie profesorowie zaszczycili nas swoją obecnością, ale coraz głośniej już słychać w mieście, okolicach, nawet poza terenem powiatu kętrzyńskiego o tym, że w szpitalu kętrzyńskim, szczególnie w oddziale chirurgii ogólnej, dzieją się rzeczy do tej pory, które w tym oddziale miejsca nie miały. I ponieważ umówiliśmy się na współpracę na długie lata, działamy konsekwentnie.
Pomysł mógłby się wydawać innowacyjny być może w skali Polski, że chcemy stworzyć mocny ośrodek chirurgiczny czy chirurgii transplantacyjnej, natomiast w skali Europy czy świata najlepsze ośrodki lecznicze, diagnostyczne, terapeutyczne, naukowo-badawcze są w niedużych miastach, dla których szansą jest na zmianę wizerunku, na rozwój jest nie tylko, tak jak dla Kętrzyna, powiedzmy turystyka, ale również ochrona zdrowia.
Przez ten krótki okres 3 miesięcy mieliśmy okazję poznać pacjentów, którzy się przewinęli w tym czasie przez oddział i bardzo sympatycznie no, możemy ocenić kontakty zarówno z personelem każdego szczebla. W całym szpitalu wszędzie się spotykamy z życzliwością, więc mam nadzieję, że zrewanżujemy się w postaci no, w miarę szybkiego rozpoczęcia normalnej pracy dla zabezpieczenia potrzeb w dziedzinie chirurgii ogólnej, ale nie zamykamy także możliwości otwarcia na przykład transplantologię i być może jest taki plan, który jeśli się powiedzie, to być może zaistniejemy także jako oddział transplantologiczny.
Zostajemy w temacie kętrzyńskiego szpitala, gdzie właśnie zakończył się remont oddziału urazowo-ortopedycznego. Oddział dotychczas funkcjonował razem z chirurgią ogólną, a sale obu części szpitala były przemieszane. Teraz są to już zupełnie dwa oddzielne oddziały. Prace remontowe zostały wykonane tak zwanym własnym sumptem, a na potrzeby oddziału urazowo-ortopedycznego została przekazana część zmniejszonej ginekologii. Ocalić od zapomnienia. Tak w skrócie można podsumować ideę przyświecającą twórcom cyfrowego archiwum powiatu kętrzyńskiego. Wirtualne archiwum ma zostać uruchomione do końca roku. Jednak jego twórcy już teraz prowadzą pracę przy digitalizacji zdjęć i pozyskiwaniu kolejnych fotografii przedstawiających dawny Kętrzyn i inne miasta naszego powiatu.
Zespoły muzyczne Rodzaj Ciszy i Wilgi, Bar Trump, drużyna piłkarska Orzeł Kętrzyn czy dzieci z przedszkola cukrowniczego prowadzonego przez siostry zakonne, takie perełki z dawnych lat mogliśmy obejrzeć wspólnie z Tadeuszem Korowajem, dyrektorem Centrum Biblioteczno-Kulturalnego Powiatu Kętrzyńskiego. Tam bowiem powstaje archiwum cyfrowe, które ma na celu zgromadzić pocztówki i fotografie nawet sprzed 1945 roku. Pomysł narodził się spontanicznie.
W czasie comiesięcznych spotkań organizowanych przez centrum przychodzili ludzie na spotkania, na odczyty, prelekcje, które były organizowane w okresie wiosenno-zimowym, w okresie letnim i wiosennym, wycieczki po mieście czy w tej chwili po terenie powiatu. Mówili mi, że ma jakieś negatywy, ma jakieś stare zdjęcia, że one się walają, a że ma kronikę rodzinną i chciałby je uporządkować. Więc poprosiłem tych ludzi, żeby jeśli nie chcą przekazać zdjęć, bo taka możliwość też istnieje, to chociaż żeby użyczyli. Ja mam skaner i te zdjęcia zdigitalizuję.
I tak się zaczęło. W tej chwili w Centrum Biblioteczno-Kulturalnym do digitalizacji jest przygotowanych około 300 zdjęć i około 1800 zdjęć na negatywach. To oczywiście dopiero zalążek.
W tej chwili zwróciłem się z apelem i proszę wszystkich mieszkańców, którzy mają jakieś zdjęcia, szczególnie tych, którzy wyjechali i którzy zabrali ze sobą te zdjęcia, żeby chociaż użyczyli, jeśli nie przekazali, do digitalizacji. No i powstanie taka kronika mieszkańców miasta, kronika Kętrzyna, kronika potem powiatu kętrzyńskiego na stronie internetowej ukazująca życie społeczne, kulturalne, sportowe mieszkańców miasta od 1945 roku do dnia dzisiejszego.
Organizatorzy Kroniki Cyfrowej liczą na współpracę z mieszkańcami Kętrzyna i powiatu i podkreślają, jak ważne jest to dzieło dla przyszłych pokoleń.
Dla młodych ludzi obecnie mieszkających w Kętrzynie, dla przyszłych pokoleń będzie to niesamowitą pamiątką. Jest to ostatni moment, Zbierania moim zdaniem, dlatego że odchodzą już osoby, które robiły zdjęcia, które zbierały tego typu zdjęcia. Ich spadkobiercy, dzieci, wnuki nie przywiązują do tego uwagi, żeby utrwalić w pamięci obraz mieszkańców miasta, samego miasta, w pamięci przeszłość na przyszłość.
Na koniec mamy zaproszenie na Mazury Freestyle Battle 2020. Podczas trzydniowej imprezy, która rozpocznie się w piątek na skateparku przy ulicy Poznańskiej w Kętrzynie, królować będą rolki, BMX-y, hulajnogi, deskorolki, breakdance, hip-hop dance i graffiti.
It ain't nothing like hip-hop music.
Przed nami kolejna edycja Mazury Freestyle Battle, podczas których młodzież będzie rozwijała swoje umiejętności, będzie konfrontowała swoje umiejętności na rolkach, na BMX-ie, na deskorolce, na hulajnodze. Również będzie taniec, hip-hop oraz breakdance.
Co widać za nami, jest dużo, dużo młodzieży, która jeździ na hulajnogach, na BMX-ach, na deskach, na rolkach, a w czasie tych naszych 3 dni będzie na co popatrzeć. Zapraszamy 10-12 lipca Mazury Freestyle Battle w ramach projektu Formalnie Nieformalni, który będzie toczył się przez całe wakacje i jeszcze wrzesień. Będziemy jeszcze mieli w sierpniu warsztaty, będzie liga BMX-ów i skuterkidów. Będą również warsztaty z poszczególnych konkurencji. Także wszystkich chętnych, którzy chcą się bawić na kętrzyńskim skateparku, serdecznie zapraszamy.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.